Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Jak wiecie, 27 kwietnia 2020 roku miało miejsce oglądanie Avengers Endgame z okazji kwarantanny i z okazji rocznicy właśnie tego filmu. 25 kwietnia minął rok od premiery Avengers Endgame. Dwójka reżyserów, Joe i Anthony Russo, wraz ze Stevenem McFeelym i Christopherem Markusem podzielili się sekretami i historiami związanymi właśnie z tym filmem. Zebrałem najciekawsze informacje i dzisiaj wam je przedstawię, także zapraszam. Pierwsza historia mówi o tym, że kiedy McFeely i Markus pisali pierwszy scenariusz do Avengers Endgame, nie zawarli w nim bardzo wielu ważnych, kultowych już momentów, ponieważ jak powiedzieli, bitwa o Nowy Jork nie była celem podróży w czasie. Także gdyby pierwsza wersja scenariusza była tą ostateczną, nie dostalibyśmy takich smaczków jak Kapitan Ameryka kontra Kapitan Ameryka, Loki czy Hulk, który musiał sam siebie naśladować. Ciężko sobie wyobrazić braku tej sekwencji w Avengers Endgame, ponieważ ona nakreśliła to, co stanie się z Lokim w przyszłości. Jak wiecie, Loki dostanie swój serial na platformie Disney Plus i będziemy mogli śledzić po jego poczynania po tym, jak wykradł Tesseract w bitwie o Nowy Jork. Brandon Davis z serwisu comicbook.com zapytał się, czy mieli w planach jakiś inny pomysł zamiast Nowego Jorku, na co McFeely powiedział, że mieli bardzo fajny pomysł, który wyglądał naprawdę spektakularnie i imponująco, ale niestety odebrał filmowi bardzo dużo emocji. Dlatego zrezygnowali właśnie z niego. A jaki to jest moment? No to jest właśnie druga część tej historii, drugi news. Drugą historią jest rozwinięcie historii McFeely'ego. Zamiast bitwy o Nowy Jork mieliśmy zobaczyć, jak Tony Stark i Thor lecą do Asgardu odzyskać dwa kamienie nieskończoności. Thor i Iron Man mieli polecieć do linii czasowej znanej z Thor Mroczny Świat. O tej scenie wspomniałem jakiś czas temu, ale wspomnę o niej jeszcze raz. W tej według McFeely'ego spektakularnej scenie Heimdall miał bronić Bifrostu, czyli mostu, który łączył Asgard z innymi światami. Aby wygrać, Iron Man musiał stworzyć nową zbroję, niewidzialną zbroję, tak aby wszystko widzący Heimdall nie mógł go pokonać. O trzeciej historii też było głośno, a mówi o tym, że to Nebula miała pokonać Thanosa zamiast Tony'ego Starka. Christopher Markus powiedział, że pierwszy zarys scenariusza do Avengers Endgame zawierał sekwencję, w której Nebula za pomocą rękawicy nieskończoności odzyskuje swój pierwotny wygląd, ciekawe jakby wyglądała swoją drogą, i pokonuje Thanosa. Jednakże zrezygnowano z tej wyciągniętej prosto z komiksu sceny na rzecz Tony'ego Starka. Scenarzyści powiedzieli, że przeznaczeniem Ironmana od zawsze było pokonanie Thanosa i zginięcie. Gdybyśmy jednak dostali komiksową scenę z Nebulą, która przeżyła i pokonała Thanosa, Nie miałoby to według nich sensu. Jestem jednak przekonany, że Karen Gillan, czyli odtwórczyni Nebuli, byłaby bardzo zadowolona, nie musiałaby czekać 3 godziny, podczas gdy cały sztab ludzi nakładał na nią makijaż przed nagrywaniem każdej sceny. Jeżeli mielibyście wybrać tylko jedną z tych trzech wspomnianych scenariuszy, który byście wybrali, a które dwa byście odrzucili? Oczywiście dajcie mi znać, co o nich wszystkich myślicie, czy takie sceny byłyby lepsze, gorsze, a może fajnie byłoby zobaczyć je również, czyli razem z tymi, które dostaliśmy w oficjalnej, ostatecznej wersji filmu. Jeżeli chodzi o mnie, to bardzo chciałbym zobaczyć walkę Ironmana z Heimdallem, a na przykład nie wyobrażam sobie Avengers Endgame bez podróży do 2012 do bitwy o Nowy Jork. Ale co wy o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach, nie mogę się doczekać, aż wszystkie przeczytam. Trzymajcie się, na razie.